Na wnuczka oraz na policjanta. Takie metody wybierał oszust, mieszkaniec powiatu puckiego, który ukradł seniorom sto dwadzieścia osiem tysięcy złotych. Mężczyzna został zatrzymany przez puckich śledczych.
Ми їх і на тому місці, де вони лежать, там їх і будемо лежати.
Przed dwoma tygodniami informowaliśmy o oszustwie, podczas którego jeden z wejherowskich seniorów stracił dwadzieścia jeden tysięcy złotych po tym, jak został poinformowany, że jego wnuczka miała wypadek i musi wpłacić za nią kaucję. Podobna historia miała miejsce w Pucku.
W poniedziałek dwunastego sierpnia do dziewięćdziesięciojednoletniej mieszkanki Pucka zadzwonił mężczyzna, który przedstawił się jako funkcjonariusz policji. Podczas rozmowy mężczyzna pod pretekstem wypadku samochodowego, którego sprawcą miał być wnuk seniorki, nakłonił ją do przekazania gotówki oraz biżuterii. dziewięćdziesięciojednoletnia kobieta po zakończonej rozmowie telefonicznej w umówionym miejscu na terenie Pucka przekazała mężczyźnie dwanaście tysięcy, złoty pierścionek i obrączkę.
Na szczęście seniorka szybko zorientowała się, że mogła zostać oszukana i powiadomiła o tym pucką policję.
W wyniku podjętych czynności puccy policjanci ustalili mężczyznę, jak również to, że w okresie wakacyjnym na terenie Kosakowa, Gdyni i Wejherowskiej Komendy doszło do zdarzeń o podobnym sposobie działania sprawcy. Po analizie materiałów puccy policjanci ustalili także, że w lipcu i w sierpniu mężczyzna oszukał seniorów na łączną kwotę około stu dwudziestu ośmiu tysięcy złotych.
I na tym pewnie nie byłoby końca, gdyby nie fakt, że puccy policjanci stanęli na wysokości zadania, aby namierzyć sprawcę.
czternastego sierpnia po godzinie szóstej puccy kryminalni zatrzymali czterdziestojednoletniego mieszkańca powiatu w jego mieszkaniu. Mężczyzna usłyszał pięć zarzutów oszustwa, za które grozi kara pozbawienia wolności do ośmiu lat. Sąd na podstawie zebranych dowodów zastosował wobec podejrzanego środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na okres trzech miesięcy.
Teraz pozostaje mieć nadzieję, że utracone pieniądze trafią z powrotem do seniorów, którzy jednak wciąż muszą mieć się na baczności, bo podobnych oszustów nie brakuje.